No witam, trzeci dzień szukania przyczyny ubytku wody. Najprawdopodobniej znalazłem, aczkolwiek nie w tym samym miejscu, nie w tym miejscu, co przewidywałem, a mianowicie tutaj. Ja tam nigdy nie zaglądałem, bo nie było jak, bo to ten wiciokrzew był roz, rozkrzewiony. No i tutaj, jak widzicie, folia tam się najprawdopodobniej, bo to jest ten poziom, nie? Folia się tutaj zapadła, bo ziemia była, nie wiem jaka przyczyna, no najprawdopodobniej źle było zrobione. No by to było to, nie? Więc yy, wstępna diagnoza jest, znaleziony, trafiony, zatopiony. Będziemy szukać jeszcze dalej i tak muszę tam to wszystko obciąć, zrobić tutaj po tej linii wodnej, iść w tamtą stronę, bo być może dalej tam jest yy, yy, jeszcze coś niedobrego się dzieje. Także będziemy w kontakcie. Na razie. No znowu ja. Także jak mówiłem, jest progres w sprawie ubytku wody, czyli generalnie przyczyna tkwi tam w tym miejscu. Folia gdzieś była zapadnięta, woda uciekała, ale to i tak yy, jeszcze wezmę tam trochę wytnę, jak już to robię. Nasypię yy, na wał tam troszkę piasku, kamieniami obłożę i powinno być ok. Dostałem się do tej, do, prawie się dostałem do tego kranu, co tam mówiłem, co niby miała być ta woda. On jest tam. Także muszę to jeszcze oczyścić, zobaczyć. Wtedy będę na sto procent pewny, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć to jest to. No to chyba bałaganu się narobiło. Trochę bałaganu się narobiło, ale trudno. Musi być poziom. Dobra, dzięki. No witam. Trzeci, czwarty dzień prac ziemno-kanalizacyjne. Uważam za zakończone. Przyczyna zdiagnozowana, zlikwidowana. Pompujemy wodę, zobaczymy, czy ten stan wody będzie się trzymał potem, czy nie. Ale myślę, że będzie ok, nie? No tam powycinałem te, te wiciokrzewy, wszystko z parę taczek tego szamba było. No ale teraz mamy, no tam jeden przelewik, tam jest drugi przelewik, widać, a tam była ta, zapadła się ta folia, woda uciekała. No i lejemy, zobaczymy, jak to będzie, nie? No to by było na tyle. Jakiś tam sukces jest. I będzie okej. Dobra, <laughs> na razie. Hej.